Witam wszystkich bardzo w takiej, hmm, jakby to powiedzieć, bo w sumie ostatnio zaczynam kręcić nowe serie, ponieważ nie wiem, co mi do głowy strzeliło, że tak nagle robię częściej filmy, że może nie częściej robię filmy, ale tak zróżnicowane te filmy robię, dlatego że jestem e, stereotematyczny, czyli znaczy no może nie e, stereotematyczny, ale po prostu jestem na wiele temat, e, na wiele tematów otwarty. Nie tylko na przykład na gry i konsole, ale jeśli chodzi o gry, to nie jestem zamknięty przede wszystkim w obecnych grach, czy takich już troszeczkę e, bardziej mi znanych, bo e, jest jeszcze inny dział, który e, jest bardzo retro, strasznie, i to bardzo. E, Obecnie te gry można je zakwalifikować tylko do tego, że mają taki zajebiście nostalgiczny dźwięk. Niektórym to się może naprawdę nie podobać, są tacy, którzy wolą tylko nowsze rzeczy. Oczywiście ja to hmm, jestem w stanie uszanować, ale ja też biorę główny nacisk, główny nacisk na retro, dlatego że w końcu to, to jakoś powstało i musiało jakoś to em, powstać, musiało mieć swój początek, więc em, z, przyczy, z przyczynów e, z przyczyny takiej właśnie prostej gry wywodzą się właśnie od przynajmniej drugiej generacji konsol, bo pierwsza generacja to była taka nieśmiała i taka właściwie... Zresztą będę o tym jeszcze opowiadał w konsologii, bo troszeczkę widać zainteresowałem się tym tematem. Natomiast dzisiaj zajmiemy się jednym emulatorem do gier, który nazywa się po prostu Stella. No i jak obserwowaliście moje cykle z konsologii, jedyna nazwa, która może się wam kojarzyć właśnie z, z, ze Stellą, to właśnie jest Atari dwadzieścia sześć zero zero, inaczej mówiąc dwa tysiące sześćset. Ja będę mówić dwadzieścia sześć zero zero, bo się do tej nazwy przyzwyczaiłem. Um, jakby to powiedzieć... O, co my tu mamy? <laughs> Jakieś grafiki tutaj. Um, Dlaczego postanawiam pokazywać wam serię takich króciutkich gameplayów z gier na Atari? Dlatego, że e, to jest takie, to jest taki pewny prekursor, bardzo solidny początek tego, jaki macie teraz, czyli zajebiście graficznie, pięknie wytworzone Gry zajebiście ciekawe i tak dalej, więc to jest właściwie ten początek. Praktycznie jeżeli nawet nie lubicie retro, to, po, to przynajmniej powinniście kojarzyć chociaż Atari, chociaż niektóre z tytułów, bo naprawdę są to bardzo przełomowe tytuły i są w pewnym rodzaju po prostu, po prostu no, takimi ikonami w grach wideo i to jest bardzo ważne, bo e, kto nie zna na przykład Pac-Mana, no to, to troszeczkę taki mały skandal jest, nie? E, dobra, e, ja muszę się tutaj cofnąć do folderu, gdzie mam właśnie gry na Atari. Kurde, co się dzieje? O, dobra. E, wchodzimy do mojego folderu Stella. Tylko dziwnie, że tutaj nie ma w ogóle... A, bo tu jest właśnie prawidłowy folder do wybierania gier. Dobra. Więc backspace'em wracam się. Wybieram sobie Stellę i pokażę wam dzisiaj jedną ciekawą grę. Wiem, że już widzi, wi, widzicie tutaj w tle folderu X P K e, Centipede, ale e, ta gra wyjątkowo mnie zaciekawiła ze względu na to, że spróbujcie przynajmniej zdobyć pięćdziesiąt tysięcy punktów. Wiecie, jak trudno. Ta gra, mimo swoich prostych zasad, że trzeba zestrzeliwać dżdżownicę i jej odpadające oczywiście części, e, i jeżeli te części rozwalisz, to zostanie taki to zostanie taki podłużny piksel i trzeba go zlikwidować. On nam właśnie przeszkadza w likwidowaniu dżdżownicy. Im więcej takich będzie prze-, przeszkód, tym e, będziemy mieli bardziej przesraną rozgrywkę, więc trzeba będzie zestrzeliwać te wszystkie blokady. Ja wam pokażę mniej więcej, jak ta gra prezentuje się od strony wizualnej. No naprawdę ja wiem, że dla niektórych to dosłownie zginiecie od razu, jak zobaczycie tutaj grafikę taką. Ale powiem szczerze, że ja bardzo się wczułem w grę tutaj przedstawioną, więc jeżeli e, wszyscy uczuleni na grafikę z ośmiu bitów, tak, taką naprawdę oś-, osiem bitów, taką naprawdę pierwotną, jeżeli naprawdę macie e, ból, ból oczu i e, ogólnie od razu macie taki, e, taki tekst, że jak zobaczycie taką grafikę, to umrzecie, to naprawdę nie polecam wam oglądać tego filmu. Możecie teraz wyjść z tego filmu, natomiast dla tych, którzy nie mają nic przeciwko, odpalamy Centipede na troszeczkę full głośności. Jeszcze tutaj muszę zamknąć swój pokój, bo się będzie trochę działo. U mnie w Słupsku jest upał, jak cholera. Mamy koniec lipca i naprawdę daje nieźle po plecach, po łapach. Ja już czuję, pisząc yy, w zeszycie długopisem, że naprawdę mam strasznie spocone łapska, niedobre do pisania, więc nie fajnie. Ale dobra, przechodzimy do grania. Nie będzie to jakiś długi gameplay, to będzie taki króciutki, tylko obrazowy, żeby wam pokazać, co pokazuje ta gra i jaka ona jest zajebista.
Dobra, więc mamy title screen. <laughs> Śmieszny trochę. Zajebiście kolorowy Atari, copyright od tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. No i macie tutaj już gameplay. Oczywiście taki testowy, demonstracyjny. E, gra ode mnie bardzo starsza. trzydziestoletnia już. Ale na widok grafiki wcale nie jestem tutaj jakoś tak przestraszony, bo ja znam przecież takie coś. A czemu to są grzybki? A w tym, a w grze aktualnie są takie, widzicie, prostokąty pikselowe. Nie rozumiem tego. Dobra. E, jest jeszcze coś takiego ciekawego w Atari, bo e, dowiedziałem się niedawno, że niektóre gry przeważnie odpala się przyciskiem reset albo select nawet. Ale tym selectem to ja nie wiem, jak to w ogóle ma wyglądać. Bo tutaj wciskam F jeden, czyli select, i tutaj wybiera się jakieś, jakaś opcja. Taka, dla mnie to jest mordka, taki pseudo budzik, taki, ze, taki zegarek budzikowy i kurde, no nie wiem, co to ma być. Chyba dla drugiego gracza, czy coś w tym rodzaju. Natomiast F dwa to jest po prostu reset i właśnie tym momentem coś się tu z dźwiękiem stało. Nie wiem, co jest grane, zaraz. Czekajcie chwilę, muszę to jeszcze raz odpalić. Bo coś tu się fajnego nie z-, Nie no, kurde, jaja se robisz. Czekajcie, cancel. Co się stało? Aha, dobra. O. Dobra. Jak macie cancel w tym emulatorze, to wiecie, że w-, weźcie go, bo nie, nie wybierzecie gry. Jeszcze raz. Coś się z dźwiękiem spieprzyło, ale dobra. No i widzicie, jak jesteśmy tutaj właśnie takim pikselem, takim, nie wiem jaki to kolor, taki czerwoniasty, taki, taki bladokrwisty. Możemy oczywiście w ograniczonym tutaj polu grania się poruszać i zestrzeliwać części dżdżownicy, ale także tutaj takiego pająka, który fajną ma melodyjkę. Tylko coś jest trochę nie tak z dźwiękiem. I te zajebiste dźwięki, jak się, jak się tutaj podliczają punkty z tych blokad. No i to tyle o to chodzi w tej grze. Dostajemy jakieś tam e, dziesięć tysięcy punktów. Jeżeli zbierzemy, to wtedy mamy e, dodatkowe życie. Właśnie ten taki duży prostokątny, taki bladofioletowy, wiecie, sym-, symbol życia. Punkty mamy. Natomiast ja wam pokażę tryb hardkorowy, bo ja tu mam, człowieku, ludzie, ja tu mam dużo punktów.
Jakieś gówno w kształcie małpy dla mnie osobiście pojawiło się. Powiem wam tak, celowanie nie jest dokładne. Trzeba z- wykonać taką reakcję, żeby strzelić do tego gówna, które się oddziela. I naprawdę to nie jest łatwa gra. Uprzedzam was, jeżeli chcecie zagrać w to. Już naprawdę wyciskam tu z siebie wszystkie poty. Kurde, nie mogę wcelować w te pozostałe. No co jest? Nie ogarniam tego. Im dalej, im więcej punktów mamy. O, widzicie? Widzicie? Co dziesięć tysięcy punktów mamy życie. Tak jak mówiłem. I mówię, im więcej macie punktów, tym gra robi się tak hardkorowa, że to się w pale nie mieści. No i padłem na ryj. Więc moim zdaniem to jest Centipede na Atari dwa tysiące sześćset. Komentujcie, czy lubicie takie retro gry. Czy nie macie nic do takiej grafiki, bo ja absolutnie nic. Zupełnie nie. No strzelaj! No i tak podsumowując słowem szczerym, gra jest naprawdę super. No, nie zdziwcie się, taka gra waży osiem kilobajtów, więc nie możecie się zdziwić z takiego powodu. No, tysiąc dwa, tyś, osiem tysięcy sto dziewięćdziesiąt dwa bajty, więc naprawdę gra przednia. Um, jak naprawdę możecie się nudzić, to możecie sobie odpalić ten emulator. Albo jeżeli macie nawet Atari dwa tysiące sześćset, ale to już według was to naprawdę nie wiem, czy byście mieli taki, taką konsolę, to zagrajcie. Nawet w takiej wersji. Zobaczycie, że gra was wciągnie tak mocne bagno. Nie wyco-, nie wydostaniecie się z niej prędko. Nie wydostaniecie się, bo gra jest na nawet niedługie tygodnie. Ona jest praktycznie na lata. Są takie gry na Atari, które nie warto grać tak często, bo potem mogą się znudzić. Ta akurat, mimo takich prostych zasad i niekończącego się praktycznie gameplayu, można stwierdzić, że ta gra ma po prostu ten power. To coś, co mogę nazwać takim, takim przyciąganiem, że chcesz jeszcze bardziej wczuć się w klimat tego piksela i rozwalać dżdżownicę wyglądającą dla mnie trochę jak Nie wiem, pikselowa dżdżownica taka. E, I e, właśnie możecie zobaczyć, e, jak takie gry właśnie są zajebiste. To nie to co dzisiaj, że praktycznie przechodzimy e, grę tak, wiecie, od razu tak po sznurku, że nic nie musimy robić, wystarczy pójść do tego miejsca, zrobić coś tam, zrobić coś tam łatwego i to wszystko macie zrobioną grę. Nie, tutaj jest wyzwanie. Jeżeli naprawdę chcecie, jesteście uparci, chcecie wypróbować ten tytuł, to naprawdę bardzo polecam, bo zapewni wam radochę i tutaj grafika się nie liczy za bardzo, bo tutaj, tutaj ja nie mam żadnych w ogóle uwag w tej sprawie, bo to jest Atari dwa tysiące sześćset, a miałem mówić dwa dwadzieścia sześć zero zero, a tylko wtedy były takie gry i no jeżeli no miałeś co robić, to mogłeś sobie wybrać co innego, a tylko takie gry były, więc w sumie e, nie ma co narzekać za bardzo, że takie gry, a nie inne. No teraz jest taki podział bardzo spory, że wiecie, konkurencja między fanami, czy wolą nowsze gry, czy też starsze. Ja jestem po, po obu stronach, dlatego że ja em, nie jestem przyzwyczajony do takich szybkich zmian nagle, żeby tam, nie wiem, miał coś szybko kupić, bo coś tam, bo to już wcześniejsze jest złe. Ja tak nie uważam. Dla mnie e, po prostu czysta zabawa to jest czysta zabawa z każdą grą. Nie liczy się grafika czy muzyka. E, tutaj akurat nie mam uwag, bo mi się bardzo podoba. Nawet w jednym momencie no, musiałem uronić łzy, bo sobie tak przypomniałem, kurde, że jak może nie żyłem w tych czasach, że lata osiemdziesiąte, ale no mogę sobie wyobrazić, jakie były to sprzęty, jaka była rywalizacja i no i w ogóle naprawdę czuję ten klimat, no jakoś tak dziwnym, dziwnym trafem naoglądałem się trochę tych retro filmów w przeszłości i tak czuję ten klimat, bo no dla mnie lata osiemdziesiąte to są dosyć takie bliskie czasy i no ja uważam, że one były takie dobre, chociaż nie, nie przeżyłem ich sam, ale mimo wszystko e, dla mnie lata osiemdziesiąte są nawet dzisiaj, bo styl i w ogóle wszystko może być dzisiaj spokojnie przedstawiane, bo to żadnego obciachu nie ma. Ale wszystko inne to już zdarza się, że już coś jest przestarzałego, ale ja mam to w dupie. Pokazałem wam Centipedę na Atari dwadzieścia sześć zero zero. Piszcie komentarze, co uważacie o tej grze. Naprawdę bardzo fajnie, żebyście kojarzyli chociaż tą grę albo zagrali chociaż kiedyś, bo naprawdę bardzo fajny tytuł. Będę jeszcze pokazywał wam jakieś gameplaye z gier na Atari. Jeżeli macie jakąś nawet swoją ulubioną grę, to możecie mi polecić, ja ją pobiorę i przetestujemy ją, pogramy sobie, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Oczywiście wiadomo, że gry na Atari dwadzieścia sześć zero zero były programowane na jeden przycisk, więc ze sterowaniem nie będzie problemu.
I ogólnie ogarnięciu tego wszystkiego nie ma żadnych kłopotów, więc w takim razie to był pierwszy odcinek z serii e, gry z Atari dwadzieścia sześć zero zero. Mam nadzieję, że wam się ta seria także będzie podobała, tak jak właśnie ta seria z grami przeglądar-, przegląd-, przeglądarkowymi, czyli z po prostu flash, internetowe takie. Um, dajcie znać, jeżeli lubicie takie gry i czy macie takie swoje ulubione, żebym wam je pokazał. E, więc bardzo dziękuję wam za uwagę, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w, już w nadchodzącym odcinku z G T A trzy, który nakręcę jutro z chęcią. Będziemy trochę robili zadań u Kinga, tak jak mówiłem właśnie w wytłumaczeniu obecnej generacji, nie? Więc hejka.